Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie tradycyjnie, jak to w poniedziałek, przegląd newsów. Dzisiejszy tydzień, no to głównie ludzie żyją tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, tam w Izraelu, z tą Palestyną i właśnie Izraelem. Ja tutaj rzadko omawiam kwestie takie międzynarodowe. Natomiast tak dla zaspokojenia ciekawości, no to tak na początku powiem, że no, każdy naród powinien mieć swoje państwo i w tym państwie sobie spokojnie żyć. I po prostu ja jestem przeciwko wojnom, przeciwko interwencjom militarnym. Uważam, że to powinno by-, powinna być całkowita ostateczność, jeśli jakiś przywódca w jakimś kraju ewidentnie zagraża wszystkim pozostałym. W innych wypadkach no to powin-, powinna być pokojowa współpraca i ewentualnie rywalizacja na arenie gospodarczej, a nie po prostu skakanie sobie do gardeł. Ja nie popieram wojen, uważam, że wojny to najgorsze zło i po prostu powinno się je na tyle, ile się da unikać. Natomiast tak, no w Polsce no to e, największą sensacją no to jest Nowy Ład dla Polski, e, szumnie zapowiadany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości mm, i e, <clears throat> który po prostu będzie zwiększał fiskalizm i będzie zwiększał jednocześnie rozdawnictwo. Bo niby tam e, rząd PiSu obiecuje obniżki podatków, ale e, na pewno te podatki będą zastępowane innymi podatkami, e, albo będą jakieś opłaty, które też są de facto podatkami, nie? No bo chcąc czy nie chcąc, trzeba je płacić, nie? E, I wszystko idzie na e, rzecz rządu, nie? Ja generalnie e, uważam, że dużo lepiej by było po prostu poobniżać podatki, zrobić dużą deregulację, yy, ob-, yy, ograniczyć biurokrację, jak się tylko da, wszelkie takie urzędowe rzeczy, yy, uprościć prawo i pójść bardziej w taką stronę. To nie jest tak, że ja potępiam wszelkie przypadki socjalu, wszelkie przypadki opiekuńczych spraw.
Ja jak dobrze wiecie, jak słuchaliście moje wcześniejsze wywody na temat polityki, no to jestem na przykład zwolennikiem dochodu bezwarunkowego, ale zastąpienie nim właśnie emerytur, rent, yy, yy, i po prostu wszystkich innych zasiłków pięćset plusów, jednym właśnie dochodem tam bezwarunkowym tam w wysokości na przykład dwa tysiące, nie? Yy, Nie powinno być żadnych innych zasiłków ponad to, żadnych innych pomocy ponad ten dochód, nie? Jak ktoś chce więcej, no to niech sobie idzie do pracy albo niech się ubezpieczy, niech żyje sobie z tego, co sobie na ubezpieczeniu tam wypracował, nie? Też nie uważam, na przykład tak jak Ator, z tego co zrozumiałem z jego vlogów ostatnich, że ludziom, które, że, że ludziom, którym się nie powiodło podczas obecnego kryzysu i tam zbankrutowali, no to, że się nie należy nic od państwa, no bo nie każdy musi być przedsiębiorcą. Ja się z takim podejściem nie zgadzam, ponieważ obecny kryzys to, to nie jest kryzys taki normalny, który wynika właśnie z nieudolności firm, z tego, że po prostu jest za dużo towarów na rynku i ludzie po prostu nie są w stanie sami nic, nie są w stanie po prostu sprzedać swoich dóbr, które wyprodukowali, nie? To nie jest w ten sposób, to jest kryzys wywołany przez rząd, przez to, że był lockdown, nie? Spowodowany epidemią. No i w takich wypadkach, kiedy rząd wprowadza jakieś stany nadzwyczajne, lockdowny i tam, nie wiem, komuś zniszczy firmę, albo nie wiem, yy, zarekwiruje jakiś pojazd, żeby, nie wiem, po jakimś kataklizmie odgruzowywać budynki, no to rząd za te zniszczenia, które spowoduje właśnie działaniami yy, właśnie w stanie nadzwyczajnym, no to powinien po prostu wypłacać ludziom odszkodowania za to, co zniszczył. Jeśli w wyniku lockdownu komuś upadła restauracja, no to rząd po prostu powinien za tą restaurację komuś po prostu zwrócić pieniądze, nie? Które ten ktoś stracił na, na, na tej restauracji i jeśli zbankrutowano, to tam równowartość tego budynku, wszystkich tam rzeczy, co tam miał, nie? To powinno być bardziej moim zdaniem w ten sposób, natomiast da się obniżyć podatki, da się zrobić deregulację, nawet w warunkach, kiedy jest to państwo trochę bardziej opiekuńcze. Bo ja, ja generalnie jestem libertarianinem, aczkolwiek właśnie i właśnie anarchistą, ale dopuszczam pewne elementy jakieś tam socjalne w państwie, nie?
W ten sposób do tego podejdźmy. Teraz tak, był, był, była wypowiedź ostatnio policji odnośnie ochraniania właśnie domu pana Jarosława Kaczyńskiego. No bo e, po prostu e, pan e, <clears throat> dom pana Jarosława Kaczyńskiego jest tam bardzo mocno obstawiony przez tą policję. No i tam była, były wypowiedzi, e, bodajże, zaraz zobaczę. E, Nie, to było oświadczenie e, Prawa i Sprawiedliwości, przepraszam, to nie było oświadczenie policji. Tak długo jak długo przeciwnicy będą wzywać do patroszenia i ostrzeliwania, no. Widać, jak po prostu PiS się boi obywateli, że muszą po prostu się obstawiać policją, jakby nie było biura ochrony rządu, no tylko muszą całe, cały dom pana Jarosława yy, obstawiać policją. Panu Jarosławowi moim zdaniem nic nie grozi tak naprawdę. Yy, Borowcy spokojnie wystarczą za obstawę i po prostu to, co robi PiS z policją, yy, to jak ją wykorzystuje na manifestacjach yy, i właśnie yy, do ochrony na przykład właśnie domu pana Kaczyńskiego, no to, to jest po prostu skandal. No i dzięki temu policja się po prostu coraz gorzej kojarzy, są różne tam działania agresywne w stosunku do policji. Policjanci, pod, podziękujcie właśnie panu prezesowi za to właśnie i reszcie tam partii PiS, za to, jak jesteście wykorzystywani i dzięki temu po prostu macie taką opinię w społeczeństwie, jaką macie. Możecie właśnie teraz PiSowi bardzo serdecznie podziękować. Kiedyś ponoć robiliście takie protesty, że tam im widelce połamane wy-, wysyłaliście, no to teraz e, pamiętam to z jakichś wiadomości chyba w radiu czy gdzieś tam o, o tym było. No to teraz by się przydało im cały karton takich połamanych widelców wysłać. I to każdemu pisowcowi tak z osobna najlepiej, żeby po prostu każdy pisowiec wiedział, jak bardzo szkodzi polskiej policji. Kolejna rzecz taka to jest to, że PiS się ciągle cieszy największym poparciem. No poparcie, poparcie PiS jest bardzo wysokie, głos, chce głosować na nich trzydzieści pięć procent ludzi prawie. Co ciekawe, drugi w sondażu jest pan Hołownia, czyli jego tam partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
No i dopiero na trzecim miejscu jest P, Koalicja, nie? Obywatelska. No mnie to akurat, to kto jest na trzecim miejscu, to akurat mnie to cieszy, no bo zwolennikiem Koalicji Obywatelskiej nie jestem. Właśnie tam Platformy i reszty tych ugrupowań, co tam wchodzą w K O, w skład K O. Natomiast to, że pan PiS jest na pierwszym miejscu, no to mnie, mnie bardzo drażni, no bo PiS po prostu zrujnował kraj i PiS po prostu no nie powinien być na pierwszym miejscu. Dziwię się ludziom, którzy mimo tego, co ta partia wyprawia, nadal chcą na nich głosować. No Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, no to też jest partia taka bardziej chadecka, nie? Tak jak PiS i tyle, że jakby taka bardziej lajtowa w stosunku do PiSu. No, no chadecja szeroko rozumiana, no to nie są ludzie z mojej bajki. To są ludzie, którzy chcą mimo wszystko kontrolować państwo, kontrolować naród. Mi się po prostu takie podejście do społeczeństwa po prostu nie podoba, absolutnie. Uważam, że ono jest bardzo szkodliwe. Niemniej tak już jest. Dopóki libertarianie i Możemki nie zbiorą podpisów i po prostu nie połączą się i tam nie wejdą razem do Sejmu, no to po prostu dla mnie nie będzie żadnej partii takiej stuprocentowej, na którą mógłbym głosować. Fajnie by było właśnie, jakby się libertarianie, tam partia właśnie pana Gwiazdowskiego, Partia Piratów i tam partia pana Tanajno jakby się razem połączyli i by coś razem weszli do Sejmu, nie? Żeby taki był ruch duży, liberalny, nie? Yy, jako właśnie kontra dla yy, właśnie dla P O i dla właśnie yy, Konfederacji, nie? Yy, To by, to by było właśnie e, według mnie fajne, żeby, żeby prawdziwi właśnie tacy liberałowie weszli, nie? A oczywiście Konfederacja to też są prawdziwi liberałowie, ale bardziej tacy prawicowi, nie? Mm, mi prawica jest taka trochę obojętna. Wolę prawicę od lewicy, to, to, to wiadomo, natomiast wolę bardziej typowych właśnie libertarian, wolnościowców, nie? Mm. Ciągle też się teraz w, w związku z tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, no to się mówi o przywróceniu powszechnego poboru, nie? Tam niektórzy politycy PiS są właśnie za po-, poborem.
No bo coraz większe też są napięcia różne. Ja jestem osobiście przeciwnikiem poboru. Ja uważam, że pobór to jest zwykła, zwyczajne porywanie ludzi. To się niczym nie, nie różni od tego, jak na przykład jakiś przestępca nas porwie dla okupu, od tego, jeżeli państwo nas porwie na poligon wojskowy i będzie kazało wykonywać ćwiczenia, nie? I później składać przysięgę. To się, to się niczym od siebie nie różni, poza tym, że jedna rzecz jest nielegalna, a druga jest w majestacie prawa. Moim zdaniem pobór powinien być całkowicie zniesiony i powinno być wojsko y, zawodowe i ochotnicze i tylko takie powinno być. Y, Powinno się po prostu zachęcać ludzi y, do wstępowania do wojsk ochotniczych, nie? Y, tu jak za- zachęcić ludzi, no to jest cała masa różnych sposobów. Y, można na przykład, nie wiem, dać prawo do broni od ręki takim ludziom. No bo skoro szkolimy kogoś, żeby umiał zabijać, no to mamy do niego takie zaufanie, no to tym bardziej powinniśmy mieć zaufanie, żeby mu dać broń, nie? I prawo do noszenia broni, do posiadania. Yy, czy tam na przykład jakieś tam możliwości zrobienia jakichś tam yy, kursów w wojsku. No to jest do wyboru, do koloru, nie? No tylko trzeba po prostu mieć chęć i wolę polityczną, żeby zachęcić ludzi, ale po prostu partia PiS no, ma ta, taką receptę, że po prostu wszystkich siłą zmusić najlepiej do wszystkiego. Kolejna taka rzecz, no to jest, że Ordo Iuris yy, tworzy swoją uczelnię, która po prostu ma yy, kształcić elity państw Międzymorza i ma być taką uczelnią wolnej debaty, yy, na której będzie wolność słowa, która ma być trochę w kontrze do yy, na przykład uczelni państwowych, czy uczelni na przykład yy, finansowanych przez różne fundacje, czy tam uczelni prywatnych, które obecnie działają, nie? Która po prostu ma stawiać na wolną debatę myśli i ten. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie, bo tego typu uczelnie na pewno by się moim zdaniem przydały. Mimo że to robi środowisko jednak związane z prawicą, no to szeroko rozumianą, no to jednak mimo wszystko, jeśli rzeczywiście chcą robić wolną debatę na uczelniach, no to jestem mimo wszystko za tym. Ja ogólnie jestem zwolennikiem wolności słowa w każdym, w każdym aspekcie. Jestem też zwolennikiem tego, żeby każdy, niezależnie od poglądów, mógł założyć sobie własną uczelnię i po prostu kształcić ludzi. Tutaj powinien, kwestia tam nauki i ten, no to powinny po prostu być wyjęte poza kontrolę państwa, poza jakąkolwiek kontrolę, poza takimi rzeczami na przykład, że żeby jakieś tam regulaminy były i po prostu, żeby nie można było kogoś wyrzucić z uczelni za to, że prywatnie sobie coś tam robi, nie? No bo to jest faktycznie moim zdaniem niedopuszczalne, ale mm, jeżeli właśnie ktoś chce sobie założyć uczelnię, no to powinien mieć do tego prawo i rząd po prostu nie powinien tego regulować. Jak wiadomo, brak władzy jest lepszy niż zła władza, nie? Yy... No i co? No to są wszystkie moje przeglądy newsów, wszystkie moje komentarze do tego, co się działo yy, w tym tygodniu. Yy, Piszcie w komentarzach, co myślicie, dawajcie łapki w górę. Niech to się po prostu niesie i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym przeglądzie newsów za tydzień. Pa, pa.